Po trudnym spotkaniu w Warszawie wróciliśmy do rzeczywistości i przede wszystkim chcemy jak najlepiej się przygotować, bo jesteśmy w trakcie przygotowań do najbliższego meczu. Chcemy jak najlepiej się przygotować, żeby, żeby wyjść zwycięską ręką tutaj na swoim boisku i żeby zdobyć trzy punkty. Na pewno też ciężkie zadanie, bo do tej pory żaden z meczy nie był lekki, łatwy i przyjemny dla nas i tego też się spodziewamy, że z drużyną Górnika Zabrze, która gra bardzo agresywnie, bardzo dobrze, będziemy mieli e, ciężkie zadanie, ale będziemy chcieli się na tyle dobrze zaprezentować, żeby, żeby wygrać.
Oczywiście, że chciałbym się przełamać po tych kilku kolejkach i no, okaże się, okaże się w poniedziałek. Ja jeżeli dostanę szansę, zrobię wszystko, żeby, żeby tą okazję wykorzystać i, no i pomóc drużynie na tyle, na ile będę mógł.
Polonia chciała z nami wygrać. Był to, myślę, nerwowy mecz zarówno dla nich, jak i dla nas. Zarówno my, jak i oni nie odstawialiśmy nogi. I dlatego były takie sytuacje. Myślę, że w tym meczu tych sytuacji też nie zabraknie. Będzie twarda walka o, o każdą piłkę i o to, żeby zdobyć trzy punkty.